Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jedziemy do Worcester na jakieś zakupy i też chcemy sobie troszkę po prostu tak pochodzić po mieście, ale nie mamy zbyt dużo czasu, bo jest już nie wiem która, bo mam teraz tu wyłączony zegar, bo Łukasz zgasił samochód i tankował, teraz poszedł zapłacić. Myślę, że jest około pierwszej, pewnie jest jakoś tak przed pierwszą, a o trzeciej musimy odebrać, po trzeciej musimy odebrać Dawida ze szkoły, więc nie mamy dużo czasu, a jeszcze musieliśmy zatankować. Zobaczymy, dokąd zdążymy pójść. No, zabieram Was ze sobą, także widzimy się za chwilę znowu. O, nie dali pospać.
No właśnie.
Jakie oczka szkliste. Chodź do wózeczka.
Mm. Oj, no. Cik, cik, cik.
Hej! Szkrabku.
Żona w szoku.
Auta jadą?
Tutaj na parkingu troszkę zimno, nie? Ale będzie słoneczko, to będzie super.
Jedziemy na słoneczko. The door is closing. Wow, i jedziemy do góry. Windą. Na uśmieszku trochę, kochanie. Dziecko zdziczało po lockdownie. Tata nas szukał. A my sobie same pojechałyśmy do ubikacji. A co? Dzisiaj taka króciutka kolejka, więc spoko. Będziemy czekać tylko chwilkę. Na dół, no. To chyba są jakieś nowości.
No dobra, ogród, te ogrodniczki właśnie, bez zastanowienia bym brał.
No.
Te, nie?
Tak, tak, no.
I cyk. Podobają się?
Tylko rozmiar sprawdź.
No ja biorę sześć dziewięć.
sześć dziewięć, a czy trzy dziewięć dwanaście weźmiemy? Ona jest taka duża.
No nie wiem.
Nie, moim zdaniem to będzie... No dopiero zaczyna szósty miesiąc.
Mhm.
Dopiero zaczyna także.
A zobacz, tam masz dziewięć dwanaście na dole. Ja też sobie wzięłam paznokcie, takie brzoskwiniowe tym razem. No ja bym wzięła to większe. Weź tak pięć.
Jak będzie luźno i będzie źle wyglądało, to będzie na mamę, nie?
Fajnie będzie wyglądało. Te są też super cute.
No to bierzemy następne takie.
Aż dwie takie?
No. To będzie za dużo moim zdaniem kotek na nią. dziewięć dwanaście. No zobacz.
Ło, no jeszcze dzieciaka zabij pieszakiem.
Czekaj, weź to.
Mi się wydaje, że to jest takie na styk.
Musimy do przybieralni iść. <laughs>
O, zobacz, to jest fajne, to bierzemy.
To co? Które bierzemy to? dziewięć dwanaście?
Kurczę, nie wiem.
Trzymaj.
A nie lepsze są w ogóle te od tamtych?
Które? Tam też spoko, takie. Patrz, ma katankę. I ogrodniczki do katanki.
Mi się te bardziej podobają. Ja bym tych nie brała.
No to...
Zobacz, tu są też fajne. Te są zarąbiste z taką koronką.
O, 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 widzę, że dzisiaj będzie, dzisiaj będzie ciekawie.
To chodź. No. <laughs>
Czekaj. Mam takie ogrodniczki, tutaj taki pasek.
O, jak cute, jak słodko.
No i zobacz, no dobra, może z pampersem, okej.
Jak słodko.
Dobra, to to też bierzemy.
Tak, a tam to odwiesiłaś?
Nie.
Bo ja chcę te.
Które?
To z koronką.
A te tutaj.
No.
Też dziewięć dwanaście?
No.
To, tak?
No. No zobacz, jakie to jest słodkie.
No. No masz, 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 masz. Dobra, to tam to odłożę.
Mhm.
Moje nogi.
O, i są dresy w końcu.
O, moje nogi. <laughs>
Aha, zakwasy. Zobacz, tu sześć dziewięć będzie ok, bierzemy, nie? Zobacz, to pięć funtów tylko kosztuje.
A, sześć dziewięć, tak? Nie dziewięć dwanaście.
No, bo dresiku nie mamy żadnego.
Dobra.
Ze wszystkiego nam wyrosła. Czekaj, sześć, dziewięć, Boże, w końcu są ten. A to chyba sześć dziewięć weźmiemy, co?
No. Ła.
Zobacz, jakie ładne z myszką Miki. Ty lubisz myszkę Miki?
Zobacz, podoba ci się? Ale obficie nam idzie, widzę.
No, no bo w końcu jest wybór.
<laughs> No właśnie, bo zawsze chodziłaś.
Dobra, to też bierzemy.
Aha, to zawsze chodziłaś i nie, to nie, to nie, tego nie lubię.
Zobacz, stroje kąpielowe też śliczne, ale ładne.
No na własnym nie trzeba zaraz zabrać.
Ale ten, bez chloru, nie?
No. No tam mówię, tam gdzie one się jest chlorowany, jak tam idziesz, to czujesz chlor.
No.
A jakąś czapeczkę dla niej?
A tu masz tylko takie z daszkiem.
No to nie, tak nie.
One chyba nie są wygodne, wiesz? Nie wiem.
No.
A to też wzięłaś?
O, taki kapelusik biały.
Słyszysz? To też wzięłaś?
Nie. Nie no, co ty, starczy już tych ogrodniczek za dużo. Dwie pary, okej.
Taki?
No.
sześć dwanaście, sześć dwanaście, no dobra.
Zobacz, sześć dwanaście, nie?
No. I już.
I już, do kosika.
Proszę, trzymaj. Będzie mocny słońce, pojedziemy gdzieś na plażę.
No jakiegoś mega dużego wyboru nie ma, ale rzeczy są fajne.
No przestań. Jesteśmy tutaj pięć minut, a ty już wybrałaś chyba z pięć rzeczy, także.
To są słodkie. No, a ty nie wybierałeś. No.
Proszę?
Ty nie wybierałeś.
To wybierałem, no chodzi mi o to, że jest jakiś wybór, nie?
Nie, no bo nie ma jakoś tak dużo nowości. Jeszcze body weźmiemy. Nie ma. Są tylko chłopięce, takie większe. Ale tam jest napisane dude.
Aha. A.
To się nie nada dla niej, <laughs> bo widzę, że takie szare, ale jest napisane tam koleś.
A ja ten, mogę w tajemnicy powiedzieć, że no to teraz y, nie wyrzucajmy tych ciuszków, co zostały, nie?
No. Tak.
<laughs>
<laughs> No to co?
Do kasy?
Yy, nie, jedziemy jeszcze do góry, bo ja chciałam leginsy. Torba tutaj. Ubranek.
Będziesz miała dużo zysków nowych.
No, będziemy cię stroić. W domu wam pokażę wszystko, co kupiłam.
Chyba róża pokaże.
Jasne.
No.
Tak, ty chciałaś nagrywać, pokazać wszystko.
O jak? Będzie mówiła, czy dobrze to nie leży, czy nie pasuje, czy poleca.
No, razi słoneczko dzisiaj, razi.
<laughs> Róża jak raz się ona nie lubi. O, chodź przymkniemy jej to troszkę.
Musimy parasolkę kupić.
Lepiej? Szefowa?
Jeszcze do tego y, lumpeksu pójdziemy, gdzie ostatnio i takie fajne ubrania kupiłam.
No po drodze jest.
I już nigdzie więcej nie zdążymy, bo musimy odebrać Dawida.
No o trzeciej piętnaście.
No, jest po drugiej już.
No to tak, żeby...
Bo się tak długo szykowałeś.
<laughs> Jak zwykle ja. Ten. To tak, żeby mieć dwadzieścia minut na dojazd do szkoły starszy stąd.
No. Kurczę, już nie ma tej serii niefortunnych zdarzeń.
Książki?
No.
Idę właśnie po Dawida do szkoły, tak dosłownie na ostatnią chwilę, bo zostały mi chyba trzy minuty, ale zdążę idealnie na czas. Jestem już w domku i rozsiadłam się tutaj teraz, żeby pokazać Wam, co kupiłam. Zacznę może od rzeczy z lumpeksu, bo zajrzałam sobie do lumpeksu, ale tylko jednego, do tego, w którym ostatnio kupiłam książki dla Bartka i też jakieś ubrania dla Róży. Pierwsza książka Behind the Curtain. I tu zwróciło moją uwagę, że poleca ją Stephen King, więc wzięłam dla Bartka, cena pięćdziesiąt p, czyli jakieś dwa pięćdziesiąt w przeliczeniu na złotówki, także cena super. Jak tak czytam tutaj z tyłu, to zapowiada się naprawdę ciekawie. Pewnie będzie to jakiś kryminał albo nawet thriller z tego, co tutaj widzę. I mam też jeszcze jedną książkę. No i to też jest <laughs> jakiś kryminał, też kosztował pięćdziesiąt p. W ogóle nie znam tego autora. One Boy plus Two Ninja Chickens. Jeżeli chcecie przeczytać tutaj, o czym jest ta książka, to możecie sobie włączyć pauzę. I tutaj tył tej książki też mogę Wam pokazać, także jeżeli jesteście ciekawi, to o czym one są, możecie sobie przeczytać. Ja nie będę teraz tego czytać, bo mi tu troszkę długo zejdzie. E, aha, i ubranko teraz, które kupiłam też w lumpeksie, świetna rzecz. Zobaczcie tylko, futerko różowe z uszkami, prześliczne. E, zobaczę sobie w ogóle, co to jest e, Mother Care. Dobra, sześć do dziewięciu miesięcy, czyli taka na teraz i kosztowało to futereczko tylko trzy funty. Ono jest takie cienkie, nie ma żadnej podszewki. Myślę, że na teraz będzie po prostu idealne. Dzisiaj w ogóle był tak ciepły dzień, że byliśmy w krótkich rękawkach, Łukasz był w krótkich spodenkach i pogoda jest naprawdę przepiękna. No ale te dni na razie tak się przeplatają, raz jest gorąco, raz jest chłodno. No i wieczory oczywiście też są dość chłodne. No i teraz reszta rzeczy to są rzeczy z Primarka. <laughs> Tutaj mam na sobie leginsy, takie najzwyklejsze za trzy funty. Kupiłam sobie, tylko tym razem wzięłam rozmiar X S, bo one wypadają naprawdę bardzo, bardzo duże. Wcześniej nosiłam S-kę przez cały okres ciąży. Miałam właśnie dwie pary leginsów z Primarka i one chyba były takimi moimi ulubionymi. I w pasie rozciągały się tak, że w ogóle mnie nie uciskały, mimo że nie miały żadnego pasa ciążowego, także one są naprawdę bardzo, bardzo rozciągliwe. No i dlatego wzięłam sobie taki mniejszy rozmiar, no bo one wiadomo przy noszeniu zawsze troszkę się rozciągną, potem tak wiszą tam, gdzie nie powinny <laughs> smętnie i niedobrze to wygląda. No i reszta rzeczy to już są rzeczy tylko dla Róży. Chłopakom nic nie kupowaliśmy, nie chcieliśmy nic kupować bez nich. Tutaj jest taki kapelusik biały, kosztował dwa pięćdziesiąt. Zaraz w ogóle będę co chwilę mówić, że śliczne, słodkie i się tu rozpływać <laughs> nad tymi wszystkimi ciuszkami, ale wiecie, że ja mam słabość do dziewczęcych małych ciuszków. No i tutaj mam koszulkę, ona kosztowała funta trzydzieści. W ogóle jeżeli macie też dzieci w moim wieku i chodzicie do Primarka w Polsce, on jest chyba teraz zamknięty, wiecie co, ja już nie nadążam za tymi lockdownami i co chwilę jakieś obostrzenia luzują, potem znowu wszystko zamykają, ja już nie wiem, jak, jak teraz wygląda sytuacja w Polsce.
Jeżeli Primark jest teraz otwarty, albo był otwarty niedawno, lub będzie, dajcie znać, czy w ogóle te same ubrania są też w Polsce teraz dostępne. Tutaj taka koszulka <laughs> na ramionczkach we flamingi. Już nie chcę mówić, że przesłodkie, ale pewnie przy każdym ubraniu będę tutaj mówić, że to jest przesłodkie. Funt trzydzieści, cena naprawdę bardzo niska. I to jest rozmiar sześć dziewięć miesięcy. I tutaj są takie spodenki, które myślę, że bardzo ładnie <laughs> będą wyglądały razem. Cudnie. I te spodenki wzięłam większe, na dziewięć dwanaście miesięcy, bo wydawały mi się takie, wiecie, róża jest dość duża i wydawało mi się, że te mniejsze będą po prostu za małe, więc stwierdziłam, że wezmę większe. Widziałam, jak pani kasjerka nabijała je, skanowała je na kasie i pojawiło się, że kosztowały pięćdziesiąt p, a cena na nich jest funt trzydzieści, też mało, ale no musiała być jakaś przecena, bo kosztowały tylko pięćdziesiąt pensów, także bardzo pozytywnie się zdziwiłam. No i tutaj teraz mam jeszcze takie trzy kompleciki, cztery kompleciki. Jest tak, pierwszy, ale to już może widzieliście we vlogu, jak właśnie y, kupowaliśmy je. Spodenki, ogrodniczki, przesłodkie, spójrzcie na ten wzór, coś pięknego. No i tutaj jest taka koszulka, ona ma tutaj właśnie tak obszyte rękawki i ten duży, taki jest fajny, falujące. Ślicznie, ślicznie to wygląda, przepięknie. Rozmiar dziewięć dwanaście, dlatego że mniejszy rozmiar wydawał mi się za mały. I ten komplet kosztował dziewięć funtów. I tutaj mam bardzo podobny komplecik, zobaczcie tylko ten sam styl, tylko że po prostu inne wzory. No i te spodenki mają tutaj taką koronkę. O, z tyłu to wygląda <laughs> tak. Świetnie, naprawdę. No i koszulka, tym razem tylko tutaj z falbankami przy rękawkach i rozmiar też dziewięć dwanaście miesięcy. I tutaj mam dwie rzeczy, one już są obie w rozmiarze sześć do dziewięciu miesięcy. To jest chyba moja ulubiona rzecz z tego filmiku. Sukienka z myszką Miki i tutaj bluzeczka, taka koszulka, kokardki. I zobaczcie, ta koszulka jest naprawdę dość spora. Ja tutaj zaraz sobie o ją wyjmę, żeby wam pokazać. Zobaczcie tylko, ona jest naprawdę dość duża. sześć dziewięć, także te rozmiary są w ogóle nierówne, totalnie <laughs> nierówne są. O, i tutaj mamy taką aplikację wyszywaną myszkę Miki. No i już ostatnia rzecz to jest dresik i słuchajcie, ten dresik, aha, właśnie nie powiedziałam wam ceny. Hmm, hmm, hmm. Ta sukienka, ona właśnie nie miała ceny, ja nie wiem, ile ona kosztuje, ale kosztowała, ale sprawdzę zaraz na Paragonie. I ten komplecik też kosztował dziewięć funtów, a ta sukienka kosztowała jedenaście funtów, czyli coś około pięćdziesięciu pięciu złotych. I tutaj za pięć funtów mam taki dresik i on jest znowu taki dość duży, a jest to rozmiar sześć dziewięć miesięcy. pięć funtów, dwadzieścia pięć złotych, cena naprawdę super. I tutaj są takie spodenki i bluza i to jest wszystko tak milutkie, tak cieplutkie, bo w środku jest taki, wiecie, misiu przyjemny także. Dobra, ja już nagrałam w ogóle zakończenie, także będę to musiała jakoś zmontować, tak żeby W, w miarę okej to wyglądało, bo mam tutaj jeszcze jedną rzecz, którą wam nie, której Wam nie pokazałam i to jest konturówka do ust. Ona kosztowała tylko funta. Ja nawet w sumie nie zwróciłam uwagi na to, co to jest. Rumor? Nie, Primark. Primark. Marka to po prostu Primark. A odcień Rumor, czyli plotka. <laughs> No wiecie co, nie mogę ściągnąć tej folii. A dobra. Okej, już Wam pokazuję. O, o właśnie coś takiego mi chodziło. Taki ciemny nudziak. Ja lubię takie kolorki, a ostatnio właśnie pokończyły mi się jakieś kredki. W sumie stwierdziłam, że pomaluję sobie tak na szybko nią usta. Całe tylko tą konturówką, żeby po prostu pokazać Wam, jak ona wygląda. Reszta makijażu, tak jak widzicie, już tu pościerane na polikach, na nosie, brodzie od tych maseczek. Wiecie, jak to jest. No, bardzo ładny kolor. Bardzo, bardzo, bardzo. No dobra, no i słuchajcie, no dzisiaj to już chyba wszystko. Ja w ogóle widzę, jaka jestem spuchnięta, aż mam takie tutaj poduszki pod y, oczami, ale y, jeszcze nie mam wyników, także y, nie wiem, co jest nie tak z moją tarczycą. Y, czy to będzie jakaś niedoczynność, czy Hashimoto, nie, nie mam jeszcze zielonego pojęcia, co to będzie. Jak będę wiedziała, może dowiem się jutro. To na pewno w jakimś vlogu dam Wam znać. No i tyle. No dzisiaj już żegnam się z Wami, bo chyba już nie będę nic w sumie dzisiaj nagrywać. Posiedzimy sobie w domu, pochillujemy, pewnie coś obejrzymy, zjemy. I tyle. Także widzimy się już niedługo u mnie na kanale w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa!